Ten widok jest chyba zbyt piękny, żeby był prawdziwy. Witam was wszystkich, tomekandr3451 i dzisiaj przyszedł czas na zakończenie mojego Zagrajmy w Worms 4 Totalna Rozwałka. Tak, jak sami widzicie, udało mi się osiągnąć wszystkie możliwe trofea w całej grze. I tym samym mogę kupić ten długo oczekiwany styl Zlewozmywak. I właśnie go kupuję. Tak, i zostało mi 1255 monet w zapasie. I teraz ja przerwę na chwilę nagrywanie, bowiem Fraps znowu mi robi figle i po prostu lubi crashować z grą. Wiecie, o co chodzi. No więc szybko zrobię cięcie, żeby uniknąć tego wypadku, bowiem to jest moje szóste nagrywanie, tak na marginesie. No tak więc za chwilę wracam. Dobra, nie ma już mowy o żadnym crashowaniu. Tak więc no możemy przejść do pojedynków. Pojedynek szósty. No, możecie tam pomyśleć, że dopiero zacząłem i już wycinam film. No, ale chyba nikt z nas nie chce, żeby gra się wyłączyła. Tak, pojedynek szósty będzie się toczył na już znanej planszy. Czyli no, z ostatniej misji. Witamy w pojedynku szóstym. Tym razem nie pójdzie ci tak łatwo. Będziesz musiał wykorzystać wszystkie swoje umiejętności. Wow. Tak, chodzi nam o umiejętności, bo jesteś... Co? To nie będzie takie trudne. O, no chodźcie, mięczaki. Pokaż tym mięśniakom, z jakiej jesteś ulepiony gliny. Dobra, jedziemy. No i znowu widzimy jakość mojego spolszczenia w akcji. Przeskoczę? Przeskoczę. Dobra, pana Triceratops. Fajna nazwa. Na dobry początek. Na dobry początek to był zmarnowany kij. Nie ma co. Dobra, ile tu jest? Się trzeba rozejrzeć. 2, 4, 6. Czyli dwukrotna przewaga przeciwnika. No tego tu już powinienem raczej zrzucić. Diplodocus. Wow. I to samo ognistą pięścią.
Okej. Velociraptor. <laughs> Plejtasaur. Chyba plentozaur, nie wiem. Nie znam się na dinozaurach. Pterodactyl. Wow, czyli pterodaktyl, tak jakby. I znowu ta sama historia. Wskakujemy do tego tutaj, nie wiem, gniazda jakiegoś. Choć podejrzanie małe jak na takie, nie wiem, dinozaury. Tutaj nie powinno mnie nic zranić. Okej, miałem rację. Tak więc, no, dynamit podłożę. I daję nura do tej czaszki. Aha, mina. Okej. Tak, i to będzie na pewno 75 punktów obrażeń dla Pterodaktyla. Dobra, Triceratops. No, dobrze, że się nie schowałem w środku, bo jeszcze wrzuciłby na minę, na mnie, mnie na minę, mnie. Bazukę mam ograniczoną. Wielkie dzięki. Naprawdę. Poleci do wody? Nie poleci do wody. Czyli jeszcze przeżyje. No ale jak spojrzycie na wykres ten pokazujący energię moją i przeciwnika, no to widzicie, że jednak ta przewaga się no, już znacząco zmniejszyła. Pudło. O, skrzynia. Pierwsza w dzisiejszym pojedynku. Dobra. Okej, skoczę na te tutaj... Aha, nie skoczę. Aha, skoczyłem na te nie wiem, żebro. Wow! Żebym tylko nie poleciał do wody. To by było bardzo niestosowne. Tylko proszę tym razem do wody. Okej. No, prowadzimy! Super. Super.
To chyba tyle, jeśli chodzi o tą tutaj radość, tak? Dokładnie. Ale za chwilę, bo już mam plan, co teraz zrobić. Dobra, cegła. Okej, ona ma tutaj taki widok fajny. Okienko na świat, można powiedzieć. Pierwszy strzał w tego tutaj, Pterodactyla. I drugi strzał w tego tutaj. Do wody. Tak. No i nie tylko zniwelowałem już przewagę przeciwnika. Liczebną, oczywiście. No i też udało mi się jakoś utwierdzić pozycję. Z tamtej wyspy, no na pewno niełatwo będzie mu trafić. I jak sami widzicie. Dobra, teraz czas na przeniesienie się na tamtą drugą wyspę. Ale najpierw paczka. Muszę tylko ostrożnie, żeby nie polecieć w dół. Linę mam ograniczoną. O tym właśnie mówiłem. Dobrze, że się zabezpieczyłem plecakiem. O, niezatapialny brytol. Szczerze mówiąc, to mi się no całkiem przyda. Okej, zostało mi 7 jednostek paliwa. Zaryzykuję. I chyba się nawet opłaci. Jakim cudem ja mogłem od tego dostać? Przecież ja wpadłem na skały. Ludzie. Okej. Ale, no, nie wiem. Bugi oczywiście w grze muszą być. Tak, jasne. Czemu nie? Okej, liną już się tam nie dostanę chyba. Zasięgu raczej takiego nie mam. Więc co robić? Może by tak pociskiem samonaprowadzającym? Nie wiem, czy to będzie taki zły pomysł. Czy dobry też, nie wiem. Zresztą. Leci. A! Gdyby nie te skały, to może i by zaleciał do wody. Ech, dobra. Cegła to właściwie może zrobić tyle samo, albo jeszcze mniej.
Nie mam już bodajże tego. Ale widzę, że tam jest jakiś dodatek. Może to być mikstura Ikara albo plecak odrzutowy. Oba mi się bardzo przydadzą. Jak widzicie, tutaj mamy skrzyneczkę z dodatkiem jakimś. I to jest plecak. Tak więc szybko, bo czas się już kończy. 10 sekund, ale zdążę, na pewno zdążę. I tym razem upewnię się, że nie dostanę, kurczę. Dobra. No to został jeszcze jeden. Ciekawe, czy cegła się zatruje. Chociaż nie, wiatr jest nie w tym kierunku, co trzeba. Okej, teraz troszkę tutaj pokombinuję. Czyli strzelba. A, no nie przekombinowałem za bardzo. Sukces! Tak, na pewno musi się pojawić. Cegła zachorowała na koniec, jeszcze na koniec miny. Z tej fabryki min. Ale sukces. Ostatni rzut oka na zniszczone otoczenie. No i ostatni rzut okiem na te wyzwanie. Tak, otrzymuję monety, chociaż nie wiem po co, skoro już mam wszystko kupione. Dobra, pojedynek siódmy. Tak, to jest plansza. Ciężko się do ciebie dopchać, o ile dobrze pamiętam. Tak, wybuch słoneczny pozwoli ci wygrać kosztem jednego robala. Chodzi tutaj o taki jakby kamikadze z 2D Wormsów. Tak, to chodzi o no taki samobójczy strzał, tak jakby. Wiecie, no jeżeli graliście w Wormsy 2D, to na pewno musicie kojarzyć ten okrzyk Tora, Tora, Tora. Ale okej, oto znajoma plansza. Witamy w kolejnym wspaniałym pojedynku. Postaraj się zgnieść przeciwnika. Nie zapomnij o wykorzystaniu znalezionych skrzyń. Może ktoś jest w środku? Kolejny easter egg. No i tutaj mamy przejście. Dzień dobry. Sądzisz, że zdołasz ich załatwić?
Dlaczego się z ciebie śmieją? Haha, cóż za wola walki. Powodzenia. Tak, gra nam tutaj ujawnia, gdzie jest easter egg w kampanii. Co jest trochę głupie moim zdaniem. Bowiem jak gra ujawni tutaj, a tutaj ktoś doszedł szybciej niż do tamtej misji w kampanii, no to po prostu się wydało. I praktycznie gracz otrzymuje 1000 tych całych monet za wielkanocne jajo za darmo. Ech, troszkę teraz niżej trzeba było walnąć, tego pewien jestem. Ale okej, nie śpieszę się. Tak, tutaj walczymy z królami. King! Ten może on my boy. Denis. A czemu my nie możemy użyć katapulty, co? Tak jak w tamtej misji, kiedy profesora mi załatwili tamtym jednym ruchem. O, przy okazji wezmę tą paczuszkę. Czy tam skrzynkę. O, pancerz! Wow, fajnie. Na pewno się przyda. Szczególnie na te późniejsze pojedynki. Dobra. King Towel. Coś jak ręcznik przez dwa l po angielsku. Jakby ktoś nie wiedział. Piękny lot. Ile ich tam jest w sumie? Policzmy. 2, 4, 6, 7. 7 przeciwko 3. I teraz zobaczycie, jak pancerz mnie po prostu ochroni. 4 punkty. Zaledwie 4 punkty. Dobra. Okej. Teraz trochę może się tak jakby ominę tą minę specjalnie. A teraz wezmę swoją minę, podłożę. I ustawię się koło tych drzwi. Zaraz zobaczycie dlaczego.